Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że dziś może być drobne zamieszanie ze względu na tam jakieś rodzinne machinacje, które się u mnie dzieją. Rodzinka wbija z tej, z tamtej strony, no ogólnie jest inaczej niż zazwyczaj, więc kilka, właściwie jeden, nie o to mi chodziło, dobra, nieważne, przeskoczmy do drugiego teleporta, będzie szybciej. Miałem przygotowaną jedną serię lików, którą chciałem poruszyć, wczoraj nawet mówiłem, że dziś powinno być coś i wrzuciłem mema z kotkiem, żeby, żeby nie walić bezpośrednio tym, co ma być i to będzie najprawdopodobniej jutro, bo dzisiaj troszkę trudno mi się skupić i... i... Nie! Gdzie? Nawet nie wiedziałem, że się do tego zbliżam. No, więc dzisiaj, jak widzicie, jestem rozkojarzony i e, sfrustrowany innymi rzeczami, więc będzie troszkę inaczej.
呪言、律令、呪言。
Do standardowego planu zapraszam, zapraszam jutro. A ja chciałbym teraz zwrócić uwagę na konkurs, który się skończył. Konkurs e, organizowany przez Dave'a z okazji piętnastu tysięcy widzów na wizowym kanale. Dave, jesteś awesome! Bardzo dziękuję Ci za zorganizowanie tego konkursu. Jak Dave wie, wczoraj było bardzo brutalnie i ciężko, bo podejmowaliśmy decyzję, kto ma wygrać, do kogo mają polecieć nagrody i ogólnie były trzy punktowane miejsca.
直、律令。
Skończyło się na tym, że pierwsze miejsce bez większego problemu zostało wybrane, ale pozostałe dwa miejsca punktowane to była masakra.
面倒じゃのう。
Zdecydowanie się wybranie ludzi. Było to bardzo emocjonalnie ciężkie i wyniszczające, bo tak wysokiego poziomu jeszcze nie było. Bardzo trudno było wybrać, kto ma zwyciężyć. Nie braliśmy pod uwagę tylko i wyłącznie umiejętności osoby, która tworzyła, więc jakby było tam parę różnych czynników, pomysłowość, niepomysłowość, ale zostaliśmy przytłoczeni świetnymi pomysłami i świetnym wykonaniem, więc pierwsze miejsce zgodnie poszło do Tenebris S. Proszę sprawdzić swojego maila i tam są wszelkie instrukcje, co dalej. Widzicie tutaj tą grafikę i jest ona przecudna. Nie mogliśmy się nadziwić, jak fantastycznie to wyszło, nie mogliśmy się nacieszyć, jak bardzo cudowne to jest i zasadniczo to jest praktycznie moja nowa tapeta. Jeszcze jej nie ustawiłem, ale to może być za moment moja nowa tapeta. Więc pracka jest genialna i czuję się zaszczycony, że takie coś się pojawiło u mnie na konkursie. Ekstra rzecz! Drugie miejsce to jest Veroni i widzicie tego przecudnego Liso Ayato w trakcie ulta jego. Są te kwiatki, jest ten deszczyk, jest fantastycznie, więc tu była bardzo, bardzo, bardzo długa i zacięta dyskusja i zwycięsko z niej wyłoniła się Veroni, więc tu mam nadzieję, że już jest wszystko ogarnięte. Jak dobrze pamiętam, Veroni się już skontaktowała z nami. Od tej strony powinno być albo już ok, albo jutro będzie ok, więc zobaczymy. A na trzecim miejscu chyba najcięższe boje, jakie były, jest e, Klasika sto dwadzieścia pięć.
もう多すぎる。
Link do Instagrama powinienem wrzucić albo dzisiaj, albo jutro na dole w przypiętym komentarzu.
自分たちの世界 がそ んなにも不満 なんじゃろう。
Wydaje mi się, że powinien być na dole. Grafika jest przecudna, te liski, połączenie fabularne, siostry, aha.
Awesome. Ja bardzo mocno za tym obstawałem i szliśmy na noże, żeby się skończyło tak, jak się skończyło. Gratuluję, jesteście przefantastyczni, jesteście przeawesome i to chciałbym powiedzieć, że jest piękne i nie tylko to jest piękne, jest cała masa genialnych prac, którymi też najprawdopodobniej zajmiemy się jutro, bo muszę je wybebeszyć i omówić po kolei. Samo w sobie będzie to raczej długie, ale co więcej, niektórzy po prostu nie chcą, żeby ich tam jakieś dane się pojawiły, więc będę musiał to robić e, ręcznie. Dużo rzeczy rozmazywać i zasłaniać, co oznacza, że będzie to troszkę pracochłonna zabawa, ale wydaje mi się, że popełniliście tak świetne rzeczy, że po prostu zasługujecie, żebym pokazał to światu, bo świat też powinien to zobaczyć i wtedy świat ten będzie piękniejszy, jeżeli więcej sztuki w nim będzie. Gdzie tu jesteś? Tu jesteś. A masz, a masz, a masz. Zróbmy sobie tak. No dobra, to, to jest po prostu jedna z tych rzeczy, która mnie teraz troszkę przeraża, bo wiem, ile roboty mnie czeka, żeby to ogarnąć dobrze, a z drugiej strony też mam świadomość, że powinienem was pokazać dalej, bo ekstra paski, ekstra paracki poszły, przerażająco dobry poziom. Nie ma w tym nic złego. Chyba że musicie wybierać, kto wygrał. To wtedy jest to bardzo, bardzo, bardzo złe. Nie wiem, dlaczego spodziewaliśmy się z Dave'em, że będzie łatwiej, że będzie mniej prac, że ogólnie a, damy radę, damy radę, damy radę, a tu nagle zostaliśmy tak makabrycznie bardzo zasypani tym wszystkim, tak wysokiej jakości, że uff, ciężko było wczoraj. Żeby było zabawniej, już chciałbym was zaprosić na najprawdopodobniej, jeżeli nic nie ulegnie zmianie, następny weekend. W następny weekend będzie się sporo działo i to ze względu na Sztechcia tym razem. Sztechcio ma parę fajnych rzeczy, konkursowych rzeczy, więc jeżeli macie trochę czasu i zastanawiacie się, co robić w następny weekend, to najprawdopodobniej w sobotę. Już was zapraszam na tą sobotę i wydaje mi się, że też możecie być zachwyceni tym, co jest do zgarnięcia, no i przy okazji pośmiać się faktem, w jaki sposób jest to do zgarnięcia, więc następny weekend najprawdopodobniej szesnastego jeszcze ustalimy co, gdzie, jak do końca, bo nie mam stuprocentowej pewności, jak nam to wyjdzie, ale najprawdopodobniej w następny weekend będzie się działo fajnie i będzie do zgarnięcia dużo i ogólnie będzie bardzo sympatycznie, zresztą praktycznie jak zawsze. Jak już o streamach gadamy, to powiedzmy o jeszcze jednym, który powinien być wcześniej, jeżeli nic nie wybuchnie i uda mi się obejrzeć wszystko, co mam obejrzeć, to stream z anime będzie w najbliższą środę albo w okolicach. Kurczę, nic nie widzę, zrobiło się ciemno, a ja mam światło prosto w oczy. Nie lubię, jak w Genshinie deszcz pada, nie lubię nigdy w sumie, jak deszcz pada, bo to strasznie, strasznie... O, sabotaż! Preferujemy sabotaż! A nie to, żeby coś, nie to, żeby coś, ale jednak jest... Tu, tu, beef to, beef to! Trójkę, panie, trójkę! No niestety moje liskowe te nie zawsze trafiają w to, co powinny trafić, ale udało się. Udało się! To jeżeli nic nie wybuchnie, w najbliższą środę widzimy się na streamie z anime, a do obejrzenia jest Tata Janusza nie, Tate no Yusha no Narigari, czyli Shield Hero, jeżeli dobrze rozumiem. Pierwsze tam dwanaście odcinków chyba mam obejrzeć, czy jedenaście, jakoś tak, jakoś tak będziecie mieli to na dole w przypiętym komentarzu. Z informacją, ile obejrzeć. Do tego jest jeszcze Encanto, więc jeżeli jesteście zainteresowani bajami bardziej Disneya, trzy D i tak dalej, i tak dalej i widzieliście Encanto, to macie przynajmniej jedną część nadchodzącego streama ogarniętą do dyskusji. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, Encanto wam się podobało, albo jesteście na bieżąco z Shield Hero, to zapraszam bardzo, bardzo, bardzo mocno i serdecznie. Jeszcze potwierdzimy dokładnie datę, ale najprawdopodobniej będzie to najbliższa środa, jeżeli zdążę obejrzeć Shield Hero. Mając to za sobą, przejdźmy do bardzo fajnych rzeczy, które się dzieją. Macie tutaj na dole w przypiętym komentarzu linka do Blue Crystal Works oraz ich Genshin Impact Cosplay Music Video. Widzicie tutaj tylko fragment, jest to z tego co rozumiem gdzieś z okolicy, bo chyba Wrocław, chyba, chyba te klimaty, przynajmniej część z tych osób. Na dole w przypiętym komentarzu jest link, co więcej, powinna być tutaj podpięta karta, jak tam polecicie na to oficjalne wideo, będzie tam całość, to po pierwsze, polecam bardzo, a dwa, jak rozwiniecie tam opis, to są linki do wszystkich z Instagrama, możecie zobaczyć kto, który i jaki cosplay popełnił. Bardzo polecam to zrobić i oczywiście też mieć oko na Blue Crystal Works, bo wygląda na to, że tworzą bardzo fajne rzeczy i są mega wkręceni w genshinowe, no, sprawy, co oznacza, że ja jestem zainteresowany tym, co oni robią. A to, co popełnili, jest ekstra, bo ujęli charakter nie jednej postaci, a bardzo wielu postaci w wideo, które składa to w bardzo oryginalny i ciekawy sposób do kupy. Ja jestem jak najbardziej na tak, widzieliście fragment, zapraszam na całość, link na dole w przypiętym komentarzu i na karcie, jeżeli od razu tą kartę podepnę, a nie z drobnym opóźnieniem, jak niestety często mi się zdarza. Za dużo rzeczy, za dużo rzeczy naraz. Więc polecam bardzo, wygląda to super i więcej. Ja, ja poproszę więcej. Jest to zmontowane genialnie, jest zrobione super, nie ma się do czego przyczepić, cosplaye są przepiękne, ludzie pasują do tego, w czym wylądowali, więc jak, jak najbardziej na tak. Jak najbardziej na tak. Dorzucając do tematu, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje, jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej, bo co się przewinie, to, bo co, bo co się zobaczy, to się nie odzobaczy i co się usłyszy, to się nie odusłyszy. Jest ciężko dzisiaj, ciężko. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo niektóre z tych informacji mogą okazać się trefne, a inne być prawdziwe w momencie wycieku, a zmienić się do momentu wejścia na serwery live. Dzisiaj na warsztat chciałbym wziąć jeden rząd informacji, który leci od Savior Primos, którzy cytują Uncle Y, który zaczyna mówić to samo, z czego ostatnio się wycofywał, więc albo są jakieś zmiany i mają potwierdzenie tego, co wcześniej było spekulowane, albo no zostały odgrzebane jego starsze informacje. Ja nic nowego nie znalazłem, więc z mojej perspektywy to wygląda tak, jakby ktoś znalazł starsze wypowiedzi Uncle Y, przetłumaczył je teraz na angielski i jest to traktowane, jakby to były nowe informacje. Tymi pseudonowymi informacjami, zaraz się tym zajmiemy, na ile one są nowe, jest fakt, że Uncle Y potwierdza, że na aktualizację dwa siedem będziemy mieli Yelan oraz Ito wraz z Kuki jako drugi rząd banerów. Nie do końca chyba tu jest informacja, że to będzie drugi, czasowo drugi, tylko jeden z dwóch, ale najprawdopodobniej jest to drugi, bo Yelan prawdopodobnie, prawdopodobnie powinna być pierwsza. Jeżeli chodzi o aktualizację dwa osiem, to jest to Klee, Yoimiya oraz Kazuha. Oczywiście na jednym z tych rzutów banerowych powinien się pojawić Heizou. I jeżeli obserwujecie mnie od jakiegoś czasu, to zapewne zauważyliście, że to są te same informacje, które moi rzucali jakieś miesiąc, dwa temu, gdzieś tak około półtorej miesiąca temu. Wtedy, kiedy te jeszcze się nie przewijały, Savior Primos, który teraz to podaje po angielsku, jeszcze za bardzo się w tym kierunku nie rzucał. Jakby wspominane i to przeze mnie, to tak troszkę Śmieszkowali ludzie, a teraz wygląda na to, że to jest status quo. Co więcej, moi zaczynają twierdzić ostatnio, że może być jednak troszkę inaczej, że jedna z tych postaci na dwa osiem, albo Klee, albo Yoimiya, albo Kazuha, konkretnie oni mówią o Yoimiyi, może przeskoczyć na dwa siedem, bo w dwa osiem będzie się działo coś troszkę innego. Heizou będzie najprawdopodobniej na banerach z rerunami z Klee i Kazuhą, a będzie jeszcze coś w bonusie dodatkowego, nowego pięciogwiazdkowego. Jeżeli oni się nie mylą, to prawdopodobnie chodzi o Dendro, jeżeli się mylą, no to jakakolwiek inna konfiguracja, nie wiem. Przy czym jak wbijecie to Savior Primos, to można zauważyć, że oni tak powoli zaczynają spekulować, że Jojka mogłaby się pojawić w aktualizacji dwa kropka siedem, bo coś tam, bo coś tam, nie rzucają jeszcze tego na głos. I teraz tak, te informacje, które właśnie słyszeliście, to jest coś, o czym moi spekulowali, no te półtorej, dwa miesiąca temu. I to jest coś, co się bardziej wykrystalizowało w anglojęzycznej internetosferze troszkę później, przy czym, przy czym, tak jak mówię, wszystko jest oparte o informacjach, które lecą od Chińczyków, najprawdopodobniej w większości od Uncle Y, który, jeżeli mnie mój research nie myli, ostatnio się zaczął wycofywać z tego, co wcześniej było mówione i nie rzucił żadnych nowych informacji, więc to tłumaczenie, które pojawia się teraz, i możecie zauważyć, że w niektórych miejscach część leakerów, dataminerów odnosi się do tego, co on mówi teraz, ale to moim zdaniem są jego stare informacje, to są rzeczy, które on mówił półtorej miesiąca temu, miesiąc temu, nie to, co twierdzi teraz. Więc bardzo możliwe, że teraz przytaczane przez Savior Primos albo przez całą resztę tych dataminerów, leakerów popularniejszych albo i mniej popularnych rzeczy są późnym tłumaczeniem starych informacji. Nie znalazłem nic nowego od tego gościa, co by mogło sugerować, że dalej twierdzi, że tak będzie wyglądała ramówka, wręcz przeciwnie. Ostatnie, co mogę znaleźć, to fakt, że on się z tego wycofuje, że to nie do końca może jednak być tak, że są drobne zmiany, że coś mogło tam w tle zostać przesunięte i on by się pod tym teraz już nie podpisywał. Jeżeli chodzi o samych Savior Primos, to oni tutaj bardzo fajnie to rozgrywają, bo o ile w pewnym momencie zaczęli powielać te informacje, z którymi ja się do niedawna bardzo, bardzo zgadzałem, bo moi tak mi przekazywali, tak teraz odskakują i idą powoli w tym samym kierunku, w którym zauważyliście, że moi od dłuższego czasu idą, że Jojka może jednak wcześniej, że Jojka może jednak z Yelan, dwa łuki jednocześnie. Mieliśmy taką sytuację, dwie włócznie jednocześnie, był Xiao oraz była Shenhe i mieliśmy włócznie na banerach, co było idealnym zestawieniem, więc bardzo możliwe, że nadchodząca aktualizacja dwa siedem i pierwszy rzut banerowy z banerem specjalnym z bronią będziemy mieli tutaj dwa mocne łuki, jeden specjalny dla Yoimiyi, drugi specjalny dla Yelan. Zobaczymy, wtedy będzie win-win situation dla tych, którzy potrzebują łuczników, więc tutaj to dla mnie wygląda dość wiarygodnie. I co więcej, rozmawialiśmy o tym ostatnio, a teraz Savior Primos idą dokładnie w tym samym kierunku, więc to jest takie hmm, coś może w tym jest. Co więcej, po tych informacjach, które ostatnio rzucałem, widzę, że sporo osób tak nagle z dnia na dzień się pogodziło z myślą, że okej, to jednak, to jednak Dendro przed aktualizacją trzy zero, to wygląda prawdopodobnie, gdzie ja mam straszne opory i zastanawiam się, ile w tym może być prawdy, ile w tym jest baita, to widzę, że niektórzy to przygarnęli z całym dobrodziejstwem inwentarza. Skoro tak może być, to najprawdopodobniej tak będzie i jesteśmy z tym na tak.
Nie wiem, jakieś, jakieś opory wewnętrzne ma. No dobrze, dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Kisiu. Nie pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś awesome! O, koronka od Jae przestaje się świecić. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od początku do teraz po kolei, całościowo to... O, kto ma urodziny? Czyje to są? A że moje... <laughs> Myślałem, że jakaś postać w grze ma urodziny. Ale trollololo, tak nie wolno. Dzisiaj powinna być Mora, a jutro, jeżeli logujecie się codziennie, odbieracie wszystko, co do odebrania jest, to oczywiście będą na was czekały primogemy, druga paczka z primogemami. Nice, nice, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Jak już w tym temacie jesteśmy, to otwórzmy i zobaczmy, co oni tutaj dają. Księżyc i ciasteczko. Nam, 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 nam. Na pamiątkę jest pierwsze i jest drugie. Nie zapomnijcie wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Dla mnie jest to ten moment. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym obręb. Witamy cię w gronie lisich magów. Jesteś osą, lisi arcymagowie, jesteście przefantastyczni. Bardzo dziękuję wam za wsparcie. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych roli. Niech Bożek R N G wam sprzyja, a my widzimy się przy najbliższej okazji, która najprawdopodobniej nadarzy się już jutro. Miłego, do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
<laughs> Zapomniałem, że oni... Zapomniałem, że oni to dają też w ten, myślałem, że to jest na urodziny konta. Och, well.